Powiem nieskromnie, ale to ja w tym roku kupiłem najlepszy prezent na święta. Zobaczcie, mamy tutaj cały zestaw. Dostajemy takie dwa samochodziki. Takich dwóch kierowców, mini zawodników. Też możemy się nimi bawić. Oczywiście dwa pady sterowania. U góry też mamy przyciski. Dwa takie akumulatorki, które ładujemy tymi ładowarkami. I dwie buteleczki na wodę. I już wam pokazuję ich w akcji. Jeszcze tylko zobaczcie, jaki dymek puszczają. Możecie rywalizować razem z braćmi, kolegami czy rodzicami, no tak naprawdę z każdym. Musicie wjechać w bok przeciwnika i wtedy kierowcę wyrzuca do góry. Taka mała zabawka daje tyle frajdy i zabawy. Naprawdę, ja od wczoraj nie mogę się oderwać, mój syn cały czas chce ze mną grać, więc polecamy. Autka się świecą nawet w nocy, bardzo je dobrze widać. Nie rysują podłogi, bo mają gumowe opony. Dlatego myślę, że to najlepszy prezent, jaki możecie kupić dzieciom na te święta. Jeżeli chcecie ten zestaw mini zawodników, napiszcie w komentarzu chcę, to podeślę wam link, gdzie je można kupić.